Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Na początek oczywiście dziękuję jak zwykle za polubienie mojego kanału, za kilka nowych subskrypcji i za kilka krótkich komentarzy. Dziękuję i Wasze zdrowie. Dzisiejszy odcinek będzie krótki, będą tylko dwie whisky, a w kolejnym odcinku powrócę do szkockich regionów destylarni. Niektórzy twierdzą, że prawdziwe whisky może być tylko ze Szkocji i musi to być single malt. Ja mam delikatnie odmienne zdanie. Lubię próbować, testować whisky z innych krajów, z innych regionów, różne rodzaje. Dokładnie tak samo jak od lat robię to z piwem. Kupuję, testuję różne piwa z różnych krajów, różne rodzaje. W przypadku whisky też mam swoje ulubione destylarnie, swoje ulubione smaki, rodzaje, ale bardzo chętnie sięgam też po coś nowego. Dzisiejsza pierwsza whisky to whisky z Australii. Jest to whisky Starward Left-Field. Jest to single malt. Jak widzicie, nie szkocka, tylko australijska. Bardzo smaczna, ciekawa. Leżakowała ona w beczkach z francuskiego dębu i jest ona po australijskim czerwonym winie, dzięki czemu zawdzięcza taki bardzo przyjemny, ciemny, bursztynowy kolor. Zapach ma bardzo przyjemny, bardzo słodki, owocowy, taki lekko przypominający wino. Także jest przyjemny smak. W smaku jest lekko słodka, lekko pikantna, taka przyjemna, rodzynkowa, ale też pojawia się delikatny właśnie zapach i posmak imbiru i wanilii. Także delikatna pikantność i smak tych przypraw korzennych się tu pojawia. Na finiszu bardzo przyjemnie, delikatnie piecze w język. Jest nadal słodka, nadal czuć ten taki delikatnie winny, owocowy smak, ale też delikatnie przypomina lekko ciasteczka imbirowe. Także bardzo fajna, bardzo ciekawa, smaczna whisky. Druga whisky dzisiejsza to whisky ze Szwecji. Jest to whisky Mackmyra Brukswhisky. Też jest to single malt.
Jest ona delikatnie mocniejsza, ma ona 41,4%. Też bardzo interesująca i smaczna. Leżakowała ona w beczkach po bourbonie i także w beczkach po sherry. I pojawia się też informacja, że leżakowała w beczkach z szwedzkiego dębu w nowych, świeżych beczkach. Także też interesujące, trzy rodzaje beczek się pojawiają. Ma bardzo przyjemny, taki drewniany, lekko owocowy, gruszkowy zapach. W smaku jest słodziutka, fajnie, delikatnie pikantna. Ma taki delikatny, cytrusowy, cytrynowy posmak gdzieś w tle. No i na finiszu pojawia się delikatny dymek. Jest to prawdopodobnie pozostałość beczek po bourbonie. Także jak widzicie, bardzo ciekawe, bardzo smaczne whisky, które nie pochodzą ze Szkocji, a warte spróbowania. Warto sięgnąć do tych destylarni, niekoniecznie po dokładnie te same whisky, które ja posiadam, ale coś właśnie z tych destylarni warto spróbować. Tak jak mówię, no nie są to szkockie whisky, a też są bardzo smaczne, bardzo dobre. Też są to single malt, więc zachęcam do spróbowania, zachęcam do kupienia czegoś z tych destylarni. I tyle. Tyle w dzisiejszym programie. W kolejnym odcinku, tak jak wspomniałem, powrócę do szkockich regionów, destylarni. Będzie to region Islay, czyli będzie mocno dymnie i torfowo, więc zapraszam na kolejny odcinek. Jeżeli ten odcinek Wam się podobał, bardzo mi będzie miło, jak zostawicie kciuka w górę, polubicie mój program. Może komuś będzie się chciało wrzucić jakiś krótki komentarz. No i oczywiście, kto jeszcze nie subskrybuje mojego programu, zachęcam do subskrybowania. I tyle. Dziękuję wszystkim za uwagę. Wasze zdrowie. Bardzo smaczna. I tyle. Cześć. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.